Kamienne Wesele. Czyta Hanna Świeczkowska.
Ciężka praca, a zarobek marny, pomyślała Jadzia. Od wczoraj szykowała jedzenie na wesele u Kuchty na Pustkach w Borczu. Biszkopty już gotowe. Dziś kolej na mięsa i ryby. Kremy i reszta mięs jutro. Gorąco, co za upał, myśli dalej i ociera szmatką pot z czoła. Stoi przy rozżarzonym piecu w samej koszuli i spódnicy, rozklepuje kotlety i podaje jednej z dziewcząt. Ma dwie pomocnice. Jedna bardzo szybka i bystra. Sprawnie uwija się z robotą, jak jedno skończy, sama bierze się za dalsze. Druga za to bardzo wolna, a przy tym niedokładna. Ciągle trzeba było ją poganiać i do tego jeszcze pilnować. Prawdziwa z nią uciemięga. Do pomocy jest też sąsiadka Kuchtów Agnesa. Przychodzi na 2-3 godziny do południa i tak samo po południu. Bardzo gadatliwa baba, gęba jej się nie zamyka. Chcieli nająć Elżbietkę, ale wydała im się za droga. To szukali tańszej, mówiła do Jadzi. Ja to bym i za dwa takie zarobki się nie zgodziła. To czemu przychodzicie pomagać? Pytała Jadzia. To co innego, sąsiadom mam nie pomóc? Zresztą ona też przychodziła pomagać. Ale wy? Zdziwiła się Agnesa. A co mam robić? Jakoś dzieciaki trzeba żywić, nie? Ano trzeba. Nie zazdroszczę wam, że też Zdzichowi tak licho poszło. Ani nie zarobi, a pewnie na doktorów majątek idzie. Badawczo spoglądała na kucharkę. Po tych słowach Jadzię złość wzięła na swój los. Przez głowę przelatywały różne myśli. Za co Pan Bóg tak nas pokarał? Za co? Żyliśmy uczciwie i skromnie. Pracowaliśmy, na ile siły pozwalały. Nikomu krzywdy nie wyrządziliśmy. I takie nieszczęście. A gdzie sprawiedliwość? Tak myślała, ale nic Agnesie nie rzekła. Jeszcze by co gospodyni przepowiedziała. Nachodziły ją też gorsze myśli. Sama się ich bała. Przychodziły jakby z zewnątrz i wewnątrz zarazem, jakby kto w niej siedział i szeptał od środka na ucho. Jak tylko pojawiał się ten głos, zaraz go odganiała.
Śmieją się z ciebie, widzisz? Wyśmiewają, szeptał głos. Milcz, siło nieczysta, zgiń, przepadnij, uciszała go. Litują się nad tobą, zobacz, jakim litościwym wzrokiem na ciebie patrzą. Pogardzają i litują się, mówił innym razem. Nie daj się, nie dozwalaj, zbuntuj się. Boże, miej litość nade mną grzeszną i broń mnie od złego, modliła się wtedy, by odpędzić te pokusy. Dzień dobiegał końca. Na fajrant do kuchni zajrzała gospodyni. Wcześniej prawie wcale się nie pojawiała. Jak wam idzie robota? Wystaracie się, aby na czas? Pytała gniewnie. A co mielibyśmy się nie wystarać? Jutro przystroimy ciasta i upieczemy mięsa. Będziemy na czas, uspokajała Jadzia. Bigos niedobry, skrzywiła się kuchtowa, posmakowawszy nieco z dużego garnka. Ryba niedosolona, pod stołem bałagan. Słabo się staracie, Jadwigo. Jak tak będzie dalej, obetnę wam z wypłaty. Wrzasnęła, trzasnęła drzwiami i poszła. Jadzia wracała do domu ze łzami w oczach. Innej to by się tak nie odważyła, snuła po drodze smętne myśli. Tylko mnie, biednej, pogardzanej. Całe dnie tyram za pół darmo i dobrego słowa się nie doczekam. Bodaj by ich... Nie dokończyła, bo sama się przelękła swych słów. Co się ze mną dzieje? Nie wytrzymam dłużej tak żyć. W sobotę od rana w kuchni znowu wrzała robota. Kobiety uwijały się jak w ukropie. Jadzia była jakaś nieswoja. Wszystko jej z rąk leciało, co rusz o czymś zapominała. Czyście dziś chora? Pytała Agnesa. Dziwnie mi wyglądacie. Przed południem gospodyni parę razy zaglądała do kuchni, patrzała surowym okiem, wydawała zalecenia. Za każdym razem coś skrytykowała, ciągle pytała się, czy aby na pewno zdążą. W końcu orszak weselny wyruszył do kościoła. Rodzice pobłogosławili młodych i wszyscy pieszo przez las udali się do Kiełpina. Jadzia trochę odetchnęła. Będzie chwila spokoju, pomyślała i usiadła na ławie. Kątem oka dostrzegła, jak Agnesa wsypuje sobie do woreczka i chowa do kieszeni porcję soli, a potem pieprzu. Już wcześniej widziała, że sąsiadka lubi podbierać. Ładnie to tak, podbierać drugiemu, skarciła Agnesę. Cicho bądź głupia, odkrzyknęła złodziejka. Bogaci są, nie zbiednieją. Sama byś lepiej o sobie czasem pomyślała. A spróbuj co rzec gospodyni. Wszystko na ciebie zepchną i ciekawe, komu dadzą wiarę.
W Jadzie jakby piorun strzelił. Uroniła kilka łez i dalej wzięła się do roboty. W piecu nie chciało się palić. Trzeba było podgrzewać do obiadu, a nie było na czym. Ogień co chwilę gasł. Jedna z dziewcząt bez przerwy męczyła się przy blacie. Nagle z paleniska buchnął wielki płomień. Dziewczynę odrzuciło aż pod stół. Uderzyła ręką o ławę i głośno krzyknęła. Garnek z rosołem uniósł się nieco nad fajerką, po czym runął z powrotem i się przewrócił. Cały rosół znalazł się na podłodze. Jadzia podskoczyła przestraszona i upuściła pudełko z solą wprost do garnka z ziemniakami. Zaledwie uwinęły się z tym bałaganem i obandażowały dziewczynie rękę, a druga pomocnica potknęła się na progu, upuszczając stos talerzy. Z niemiłosiernym hukiem upadły na podłogę jadalni. Czas mijał nieubłaganie. Boże święty, co my zrobimy? Strach ogarniał Jadzię. Mięsa zimne, rosół wylany, przesolone ziemniaki nawet nie zaczęły się jeszcze gotować, talerze potłuczono. A co to? Co to za zapach? Odwróciła się, czując wyraźną woń spalenizny. Na blacie dużym płomieniem palił się tłuszcz na patelni, a razem z nim mielone kotlety. W tym samym momencie do kuchni z miotłą w jednej ręce, w drugiej z wiadrem i resztkami talerzy wbiegła Agnesa. W lesie słychać już orszak weselny. Muszę iść do domu oporządzić chowę, zawołała i już jej nie było. Pod ścianą zostały dwie pomocnice, jedna ze zwichniętą ręką na temblaku, a druga z zakrwawioną nogą. Stoły świeciły pustkami, otwartymi drzwiami dolatywała weselna muzyka pomieszana z piskami i śmiechem weselników. Jadzi coś zamigotało przed oczyma. Osunęła się na ławę, bo czuła, że robi jej się słabo. Przed oczami zamajaczyła jej gospodyni. Zbliżała się, groźnie potrząsając prawą ręką i strasznie coś wykrzykując. Źrenice płonęły jej gniewem, druga dłoń zaciskała się w pięść. Zostaniesz srogo ukarana, odezwał się głos w jej głowie. To twoja wina, a jaki wstyd! Wszyscy będą ciebie wytykać palcami. Gospodyni ci nie zapłaci, zostaniesz ukarana, ukarana. Zostaniesz surowo ukarana, darła się gospodyni. Dlaczego ja? Krzyknęła na całe gardło Jadzia. Dlaczego znowu ja? Ukarz ich! Idą sobie beztrosko i się bawią, śmieją się, umizgują do siebie. Ich ukarz, nie mnie.
Niech poczekają, dlaczego tak się śpieszą? Idą sobie lekko wypoczęci i wystrojeni, a ja tu haruję. Zatrzymaj ich, niech zatańczą tam w lesie, a my się przyrychtujemy. Własny krzyk pomógł jej oprzytomnieć. W kuchni nikogo nie było oprócz dwóch wystraszonych pomocniczek. Ogień na blacie zgasł. W jadalni stoły dalej świeciły pustkami. Tylko muzyka przestała grać. A gdzie weselnicy? Gdzie gospodyni? Spytała zdezorientowana Jadzia. Nie było tu nikogo, odpowiedziały dziewczyny. Wylękniona Jadzia wybiegła na drogę. Była pusta. Jak to? A gdzie oni? Struchlała ze strachu, rozglądała się wokoło. Niepewnie ruszyła w stronę lasu. Nigdzie ani śladu orszaku weselnego, nigdzie. Jadzia ciągle biegła, aż nagle zatrzymała się gwałtownie. Zamiast weselników ujrzała kamienny orszak. Wszyscy, tak jak szli, zostali zamienieni w kamienie. W ciężkie, duże głazy. Jadzia padła na kolana przed parą młodą i straszliwie zaszlochała. Wesela już nigdy nie dokończyła. Kamienny orszak do dziś tkwi w tym samym miejscu, na skraju lasu w Borku.